Witam bardzo serdecznie. Chciałbym Wam wszystkim pokazać, jak wygląda życie kierowcy. Każdy myśli, że jest to bardzo wielki, duży miesiąc. Nieprawda. Chodźcie, zapraszam właśnie tutaj za kulisy tej pracy, gdzie jak widzimy, jeden z kierowców, pan Władysław Jagiełło, gotuje. Panie Władysławie, co tam gotujemy dzisiaj?
Witam, witam, witam. A makaronik z sosikiem swojski, swojskie klimaty, no trochę w domu 1000 km, więc gotujemy makaronik z sosikiem.
Co mamy na pace?
Uuu, czego my nie mamy?
A, to jest Mateusza paka.
Czego my nie mamy? Butelki, nie butelki, kartoniki.
Zapraszamy dalej. Z całej perspektywy widać, jak kierowca żyje i musi sobie poradzić w miejscu, gdzie jest bardzo daleko od domu. Właśnie w tym momencie wyłania się jeden z naszych kolegów. Tak zwany Artur. On zawsze je jakieś dziwne, dziwne dania, je tam coś takiego dziwnego zawsze robi.
Tak zwany.
Co tam dzisiaj jesz?
Flaczki.
Flaczki je.
Z Biedronki.
Z Biedronki. No, to jest bardzo ciekawy temat. Następnym etapem naszej podróży będzie mój samochód. Chodź.
Zapraszam, zapraszam.
Przede wszystkim niemieckie piwo. Krombacher podróba. Może być. Chusteczki do mycia. Chleb. Mój. Nawigacja. Tak, twój. W zasadzie nic ciekawego tutaj nie ma. Lecimy dalej. Chodź do twojego. Laptopy, tablety, żeby wiadomo było. Ogląda się firmy pornograficzne. Też.
Tu kolega wie coś na ten temat.
Sprzęt kolegi. To jest tak zwana butla.
Tak.
Dla tych z młodszych, którzy nie wiedzą, do czego to służy. Na tym się gotuje. Stawia się... Co się stawia? Garnek się stawia, tak?
Rondelek, rondelek.
<laughs> Wejdziemy do pana Władysława do samochodu. Jest żubrówka. Są ogóreczki, czyli polska zwyczajna tradycja. Jest napój. Reklamy nie będziemy robić, krypto reklamy, bo nie. Freeway to tania podróba, ale smakowita. Klopsiki, zupki. Nie będziemy mówili o kontonierkach w kieszeni, ale cały zestaw kierowcy. Poczekamy do następnego wejścia.